Patrzcie, jaki majstersztyk. Hulajnoga zrobiona ze złomu, z odzysku. Przednie kółko, hamulec bębnowy, jakieś stare amortyzatory. Tutaj brytwanka na baterię. Tylne kółko, o, silniczek. Silniczek z dwoma zębatkami. No czyli dwie, dwie przerzutki są. W tylnym kole, chyba w tylnej zębatce też jest. Też są dwa. No, dwie zębatki tak samo, czyli mamy cztery przełożenia. To można sobie dostosować. Światełka działające, kierunkowskazy. To jest chyba lampa z Mazdy w ogóle. Ta dolna. Nowiusieńki bieżnik. O, a tutaj się zaczyna zabawa. To jest tarczów, hamulec tarczowy w tylnym kole. I do tego zębatka. A ta tylna zębatka jest w sumie tylko po to, żeby założyć tu pedała. I wtedy staje się to pełnoprawnym rowerem. Z dwóch stron takie rzeczy. I wtedy się robi z tego pełnoprawny rower. No hulajnogi tam jakieś ograniczenia mają, ale nie jestem pewien jakie. Chyba do wagi i tak dalej, więc, więc cholera to wie. Więc hulajnogą raczej taką po ulicy jeździć nie można. No ale takim rowero, rowero hulajnogiem to jak ma pedała, to jest rower elektryczny. Można, można. No i co? Strefa komfortu, siodełeczko z regulacją. Oczywiście regulacja od dołu. Tutaj. Myk, amortyzator jeszcze. Pudełeczko na browca. Więc nieźle, nieźle. No i co? No i kiedyś, jak będzie czas, to się jeszcze chyba do niego wsadzi. Baterię z Fiskersa. Z Fiskera. Tego takiego śmiesznego auta, auta elektrycznego.
Patrz młody, tutaj są baterie z Fiskera, z Fisker Karmy. Fisker Revero ma te same. dwadzieścia sztuk. Wszystkie są naładowane. Trzeba je tylko spiąć. I są na, są na wymiar hulajki. Dobry, dobry, do brytwanki i można robić nawet i dwieście kilometrów.
Do tej brytwanki, bo ona jest idealnie robiona pod tę baterię. Z B M S-em, żeby to wszystko jakoś tam działało lepiej. Silnik trzeba będzie usprawnić. No i potem ta hulajka będzie miała kolosalne osiągi i na baterii dystans przebyty to będzie w ogóle jakaś chora akcja. No na razie tu ma wszystko, zupełnie wszystko. Cały licznik prędkości, kierunkowskazy. Z tyłu też się świecą? Też się świecą.
Lampa przednia. No i co? Najważniejszy klakson. No majster to jest dobry, on to potrafi zrobić nic z czegoś. Czy tam coś z niczego. To złożył sobie takie jeździdło do sklepu.